Siemanko. Sytuacja zmusiła nas do tego, żebyśmy zostali w domu, ale trenować przecież trzeba. W związku z tym zaczynamy taką domową siłownię. Proste porady, proste ćwiczenia, ale niezwykle ważne. Jak poradzić sobie ze sportem we własnym domu? Mamy domowe warunki, mamy przepiękną e, asystentkę.
Siemano, jestem Damian, jestem trenerem same judo od dwóch lat.
I dzisiaj zrobimy sobie podstawę podstaw, bez której nie możemy przejść do żadnych innych ćwiczeń. Czyli zrobimy sobie kontrolę naszego core, czyli innymi słowy e, będzie to wzmocnienie całego brzucha oraz e, całego pasa miednicznego, po to, żebyśmy mogli go kontrolować w innych ćwiczeniach. W związku z tym pierwsze ćwiczenie, które dzisiaj zrobimy, będzie przechodzenie z ręki na rękę i pokaże nam to oczywiście nasza piękna asystentka. Do dzieła. Oglądajcie. Zaczynamy od tego, że musimy najpierw nauczyć się ustawiać nasze łopatki do praktycznie każdych ćwiczeń. W związku z tym, na razie zejdź sobie jeszcze może na kolana, właśnie. E, poprawne ustawienie łopatek wymaga od nas tego, że ściągniemy te łopatki najpierw do tyłu, a później w dół. Ja to też pokażę. To jest ruch. To jest ruch do tyłu, a później w dół. W ten sposób trzymamy łopatki zawsze, kiedy ćwiczymy, kiedy ćwiczenie polega również na pracy właśnie w rąk, łopatek. W związku z tym przyjmij teraz właśnie tę pozycję. Ściskamy brzuch, ściskamy pośladki i podnosimy trochę biodra. I teraz chcemy dążyć do tego, żeby nasze ciało było taką powiedzmy deską, czyli żaden z elementów nie wystaje nadmiernie. Mocniejsze ściągnięcie łopatek potrzebujemy. O właśnie, to jest to, do czego dążymy. I teraz cała praca polega na tym, że z pozycji takiej pompki, tak jak tutaj, delikatnie rozstawione stopy, ręce rozstawione trochę szerzej niż ramiona, dążymy do tego, żeby nie zmieniając ustawienia tułowia, przejść na jedną rękę, e, położyć stopy na bok, a druga ręka w tym czasie zaczyna patrzeć w górę. Wyprostowane obie ręce zawsze, nie zginamy rąk. E, dbamy o to, żeby tutaj jakby domowe warunki mamy, nie, jeszcze pójdź, jeszcze pójdź w górę, jeśli wytrzymasz, to tak zostań chwilę. Mamy domowe warunki, więc trochę mało miejsca, e, ale ręce muszą tworzyć jedną linię. Nasze biodro nie spada w ten sposób w dół, bo wtedy puszczamy brzuch, ani nie idzie nadmiernie w górę. E, stopy w tym momencie leżą na boku, czyli pięty dochodzą do ziemi i wracamy do pozycji wyjściowej powoli, powoli. I tak, kładziemy pięty do ziemi, do ziemi właśnie i powoli, powoli kontrolowanym ruchem wracamy do pozycji wyjściowej, czyli do pompki, dokładnie. Pięty do ziemi, ręka w górę, tutaj pauza na górze i powolny powrót.
Dokładnie. No dobrze, mamy już za sobą podstawę podstaw, jedno z najważniejszych ćwiczeń, jedną z najważniejszych rzeczy, którą ja zawsze robię ze sportowcami. W związku z tym nie ma co czekać, dzisiaj wieczorem uczymy się tego ćwiczenia. Każdy odcinek będzie polegał na wyjaśnieniu jednego ćwiczenia z ewentualnymi jego wariantami, żebyście mogli wieczorem przysiąść sobie do tego ćwiczenia, przećwiczyć je, a później stworzymy z tego jakiś mały, podstawowy plan, żebyście już mogli ćwiczyć sobie w domu codziennie. W związku z tym pamiętajcie o tym, żeby pomóc w rozwoju tej serii, jako że jest to pierwszy odcinek. Udostępniajcie przede wszystkim komentarze, czy to na Facebooku, czy na YouTubie i śledźcie nasz kanał, śledźcie nasze social media i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!